Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, do czego wykorzystać dynię. I pierwszym takim przepisem, który dla Ciebie przygotowałam, to jest puree z dyni. Puree z dyni tak naprawdę ma wszelakie zastosowanie. Możemy je zapakować do słoików albo zamrozić w foliowych woreczkach. O tym właśnie, jak to zrobić, dowiesz się w dzisiejszym odcinku. Żeby przygotować puree z dyni, e, i najlepiej jest wykorzystać do tego dynię hokkaido, o której opowiadałam Ci już wcześniej. Jest to dynia, której nie trzeba zdejmować skórki, czyli nie trzeba jej obierać. Wystarczy ją przekroić na pół, wydrążyć środek, pokroić na mniejsze kawałki, upiec w piekarniku, e, a potem na przykład zmiksować, zblendować i zamknąć w słoiku albo w takim foliowym woreczku w zamrażarce. Jak taki puree z dyni przygotować? Ano już Ci pokazuję. Przede wszystkim musimy odciąć górę z tej dyni. O, latające kawałki. Przekrawamy dynię na pół. To jest najtrudniejsza część tego przepisu, dlatego że dynie są dość twarde i niekoniecznie idzie to zawsze sprawnie. O. Mamy dynię przekrojoną na pół. Przepiękne e, żółte połóweczki, ale tego środka nie potrzebujemy. Będziemy wykorzystywali tylko e, cały miąższ. Więc pestki przekładam do miski. Oczywiście jak najbardziej te pestki możemy również w piekarniku wysuszyć. Moja babcia tak robiła. I wtedy oczywiście mamy domowej roboty pestki z dyni. Ja sobie zostawię na później i nie będę ich teraz wykorzystywała, bo przygotowujemy w tym odcinku puree dyniowe. Środek wydrążony, jeden kawałek za nami, pora na kolejny. Czym bardziej dynia jest dojrzała, tym bardziej jest oczywiście miękka. Ale w dyni hokkaido ona i tak jest dość miękka w swoim miąższu. Skórka jest dość cienka, dlatego że skórka jest jadalna, więc w całości ta dynia jak najbardziej nadaje się właśnie do pieczenia albo gotowania. Jak widzisz, ta dynia wyglądała na dość sporą, ale po wydrążeniu środka wcale taka nie jest. Okay. Pestki wydrążone. Kolejnym etapem, żeby przygotować puree z dyni, to jest posiekanie dyni na mniejsze kawałki. Mniejsze kawałki, dlatego że ona wtedy dużo szybciej się piecze i będzie um, dużo smaczniejsza, w sensie łatwiej ją będzie zblendować. Takie ćwiartki przekrawam jeszcze na pół.
I każdą taką połóweczkę przekrawam znowu na pół i teraz kroję je w paski. A te paski następnie w kostkę. Nie musi być to kostka bardzo dokładna, ani kostka bardzo mała. Ważne mniej więcej, żeby kawałki dyni były tej samej wielkości, wtedy równo będzie nam się ona piekła. Czym większa dynia, tym więcej siekania, ale według mnie puree z dyni nigdy za wiele, bo można je wykorzystać do wielu pysznych przepisów. Tak posiekaną dynię przekładam na blaszkę i postępuję dokładnie tak samo z pozostałymi kawałkami. Zawsze przy krojeniu dyni bardzo się skupiam, bo dynia jest bardzo twarda i boję się, żeby sobie nie obciąć palucha. E, dlatego tak przygotowaną i posiekaną dynię rozkładam równomiernie na blaszce, tak żeby całkowicie ona była tą, e, żeby blaszka była całkowicie tą dynią pokryta. Fajnie jest tutaj użyć papieru do pieczenia, wtedy mamy trochę mniej mycia i wszystkie soki zostają na papierze. I taką pokrojoną dynię wsadzamy do piekarnika nagrzanego na dwieście stopni na czas od trzydziestu do trzydziestu pięciu minut. No i teraz czekamy. E, dynia musi nam odparować, musi się zrobić miękka. Jeżeli po trzydziestu pięciu minutach dalej po włożeniu widelca będziecie czuli, że ona jest twarda, dajcie jej jeszcze pięć siedem minut, tak żeby całkowicie zmiękła. Czym będzie miększa, tym łatwiej ją będzie zblendować. trzydzieści pięć minut za nami, pora wyciągnąć upieczoną dynię z piekarnika. Dynia cudownie skwierczy, para unosi się dookoła, również jest na moich okularach. Pora teraz <clears throat> przełożyć tą dynię do blendera, do miksera. Można to oczywiście zrobić do miski i zrobić to blenderem ręcznym, natomiast dużo szybciej i łatwiej jest to zrobić od razu w takim pojemniku na blender. Ta dynia była dość duża, więc całość tego nie musi się od razu zmieścić za jednym razem. Możecie to podzielić na dwie, trzy, e, porcje. Mam przygotowane tutaj słoiki. E, I taką dynię upieczoną, zmiksowaną na puree, e, można włożyć do słoików i na przykład jeżeli zamierzacie ją użyć w ciągu trzech czterech dni, spokojnie można ją użyć, a jeżeli planujecie ją wykorzystać później, to takie słoiki można na sucho w piekarniku zawekować, czyli wsadzić do piekarnika nagrzanego na, e, sto trzydzieści stopni i przez półtora godziny, e, taką dynkę właśnie naturalnie w słoiku wekować, czyli nie musimy jej wsadzać do garnka, wlewać wody, e, i w ten sposób pasteryzować słoików. Dynia już jest włożona.
Pamiętajcie o tym, że jeżeli będziecie przygotowywać taki puree z dyni, to warto jej zrobić taki świeżo upieczony, kiedy ona ma w sobie jeszcze dużo wody i jest soczysta, bo jeżeli zostawicie ją do całkowitego wystudzenia, cała woda wyparuje i bardzo ciężko będzie zrobić wtedy puree. Zamykamy blender i miksujemy. Jeżeli bardzo Wam się nie chce zblendować, to można oczywiście pomóc sobie łyżką i zamieszać tak, żeby te kawałki zaciągnęły się do końca. Jeżeli dynia jest dość mięsista i ma w sobie wodę, polecam nie podlewać wody, tylko uzbroić się w cierpliwość i zblendować to na puree, dlatego że jeżeli dolejecie za dużo wody, to puree będzie za rzadkie i wtedy na przykład w kolejnych przepisach do przygotowania ciasteczek czy jakiegoś kremu, e, może ono nam troszkę popłynąć. Wymieszane, lecimy dalej. Pierwsza partia dyni zblendowana, przekładam je do wyparzonych słoików. Jak widzicie, to puree jest cudownie pomarańczowe, bardzo aksamitne. Warto tutaj włożyć trochę serca w blendowanie i poświęcić temu troszeczkę czasu. Dzięki temu nie będzie żadnych grudek, a masa będzie jednolita. To puree można dodać idealnie do zupy dyniowej, czyli jeżeli przyprawicie je w zupie już na wytrawnie, to mamy zupę dyniową. To puree można przyprawić przyprawą właśnie do dyni, przyprawą korzenną i zrobić na jej bazie ciasteczka, albo dodać na przykład do brownie e, jako dodatek dyniowy. Wtedy super je wzmocnimy. Teraz są bardzo popularne brownie z fasoli. Zamiast fasoli właśnie możemy użyć takiego puree dyniowego. Dlatego nie przyprawiałam i nie dodawałam niczego do pieczenia dyni, żeby to puree miało wszechstronne zastosowanie. Jeden słoik już gotowy. Zabieramy się za przygotowanie kolejnego. I tak przygotowane słoiki z puree dyniowym wsadzamy do piekarnika nagrzanego na sto dwadzieścia stopni na około półtorej godziny. Po tym czasie wyłączamy piekarnik, zostawiamy słoiki jeszcze w środku, żeby nam się dynia, a dokładnie puree dyniowe, idealnie zapasteryzowało. Słoiki są gotowe, wsadzam je do nagrzanego piekarnika na sto dwadzieścia stopni na półtorej godziny. Po tym czasie wyłączę piekarnik i zostawię słoiki do całkowitego wystudzenia. Dzięki temu sposobowi, e, zapasteryzujecie słoiki na zimno, nie musicie gotować garnka z wodą i będziecie mieli pyszne puree przez cały sezon zimowy. Spróbuj ten przepis, sprawdź, jakie to jest proste i wykorzystaj puree do kolejnych przepisów, które polecam na swoim kanale Kulinarne Nawigacje. Zasubskrybuj konto, do zobaczenia i smacznego Ci życzę.